Wiadomość prawa Wszechświata dla ciebie w ten dzień. To kluczowe, abyś był świadomy, że istnieje ktoś tam, kto skrywa głęboki i namiętny sekret związany z tobą. Dzielą swoje uczucia dyskretnie ze swoją własną rodziną, ujawniając głębię miłości, którą darzą tobie. Pomysł na życie bez ciebie jest dla nich po prostu nie do pomyślenia. To uczucie jest tak autentyczne i szczere, że pragną mieć cię na stałe w swoim życiu. To połączenie jest tak głębokie, że muzyka staje się ścieżką dźwiękową tego wyrazu czułości, towarzyszącą prawdziwemu szacunkowi zarówno do innych, jak i siebie. Zaufanie, jakim darzą ciebie, jest tak mocne, że są gotowi poświęcić się i nawet zrobić cokolwiek w imię tej miłości. Wyobraź sobie anioły działające jako posłańcy, nadając im odwagę i siłę do ochrony i celebracji tego związku, uczynienie go pięknym i znaczącym. Osoba, która się w tobie zakochała, odczuwa głęboką intensywność swoich uczuć, pragnąc nie tylko dzielić życie z tobą, ale także nosić każdy wspólny moment z wdzięcznością i docenieniem. Dlatego jeśli martwisz się tym, co przyniesie przyszłość, wiedz, że nadszedł czas, aby zaryzykować, ponieważ wszystkie okoliczności układają się na twoją korzyść. Czekają na ciebie cudowne niespodzianki, które jeszcze bardziej wzmocnią więź między wami, czyniąc tę historię miłości jeszcze bardziej niezwykłą. Nie pozwól, aby negatywne myśli zajęły miejsce w twoim umyśle. Wypełnij go optymizmem i pewnością siebie, ponieważ obietnica tej miłości jest w drodze, przynosząc ze sobą wieczne zobowiązanie. Bądź gotowy na tę podróż i celebruj radość, która jest na skraju rozkwitania. Bądź odważny w otwieraniu swojego serca dla osoby, która pragnie szczęśliwego i znaczącego połączenia z tobą. Twoja miłość jest głęboko ceniona i doceniana. To była dzisiejsza wiadomość. Mam nadzieję, że była inspirująca. Kończę tutaj i czekam na ciebie w następnym filmie.